Dawaj.
Baran.
Co już się bić? E, kurwa! A, kurwa!
Tu teraz. Ula.
Dobra. By, Barbara! Barbara.
Co? Aha.
Może być, może być. Może być.
Barbara.
No bo kurwa się śmieszyłem, jak on kurwa.
Barbara.
O, dobra.
Na, na,
Irena. Zapraszam was na randkę? To dawaj.
Co?
Za trzy koła? Co to, Michał? Dobra, dawaj, Kora.
To Michał, jedziemy.
Za trzy koła, Michał, kurwa.
<laughs> Założyłem tą knagę.
No.
Dobra. Wypierdalaj, no co?
Weź, no nie, nie, nie,
Nie można imion już?
Nie.
Nie, bez imion.
Ej, co za oszuści?
Nie ma, nie ma.
Dobra, uważaj.
A ja w sumie przekleństwo tylko mówiłem.
Y.
Ale lekko!
Zajebisty.
Dobra.
No jest włączone.
Zajebisty.
Ale od góry! No. Y, no kurwa, co to jest? Drugi raz to samo, do chuja?
Ale co Y?
Dawaj.
A Y jest na I.
Co?
O!
Ej, no kurwa jest... Co to kurwa było? A co?
No.
Ten na pizdę dostał.
Ja się odsuwam.
No. Dawaj.
No, oj. Wiktoria! O kurwa.
Jak kurwa?
Celina. Kurwa! Kurwa.
Kurwa.
No.
U! Ta, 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 kurwa, Tomek! Kurwa, to! Jebana Tomek!
Jedziemy z Blondie limuzyną dzisiaj.